Na rynku znajdziemy dużo taniej elektroniki, w tym prawdziwe zatrzęsienie budżetowych słuchawek. Wybieranie spośród nich sprzętu godnego uwagi nie jest proste, dlatego sprawdziliśmy dla Was trzy modele słuchawek marki Canyon, które oferują zdecydowanie więcej, niż może na to wskazywać ich cena. Jeśli bierzemy do ręki słuchawki za 149 zł, raczej nie spodziewamy się dobrze wykonanego sprzętu. To pierwsze zaskoczenie w przypadku modelu Canyon OnRun 11 Sport. Oceniając je wyłącznie pod względem wykonania, do ceny moglibyśmy dodać jedno zero i nikt nie byłby zaskoczony. Etui jest wykonane z grubego, matowego plastiku. Pewne otwieranie i zamykanie, spasowanie elementów to rozkłada wiele znacznie droższych produktów i można śmiało powiedzieć, że Canyon może być stawiany jako wzór do naśladowania. Same słuchawki też są bardzo dobrze wykonane. Mamy tu twarde, solidne tworzywo sztuczne i elastyczny materiał owijający się wokół ucha. Ta część łatwo się wygina i dopasowuje do kształtu ucha, dzięki czemu ze słuchawek korzysta się bardzo wygodnie. Leżą przy tym dobrze nawet w małym uchu i dobrze trzymają się w trakcie uprawiania sportu. A do tego są odporne na wilgoć. Jakość dźwięku jest bardzo przyzwoita. Słuchawki oferują rozrywkowy dźwięk, w większości składający się z niskich tonów. Dynamiczny, mocny bas to jego główna cecha, a jednocześnie nie jest on przesadzony i nie zagłusza pozostałych dźwięków. Do tego mamy wysoką głośność, co w połączeniu z dobrym pasywnym tłumieniem gumowych końcówek pozwala skutecznie zatopić się w dźwięku. Głośność możemy regulować z poziomu słuchawek, bo mamy tu pola dotykowe na obudowie, które dobrze działają i trudno jest wcisnąć coś przypadkiem. Czas pracy to około 7 godzin, a etui ładujące zapewnia dwa pełne cykle ładowania i jeszcze jedno ładowanie do mniej więcej 50%. Ładowanie odbywa się przez USB-C lub bezprzewodowo w standardzie Qi. Wszystko to w cenie 149 zł. Canyon OnGo 4 Mini TWS to jedne z najmniejszych słuchawek, jakie znajdziemy na rynku. To dosłownie pchełki, zamknięte w kompaktowym etui, które może służyć jako brelok. Jego wykonanie jest przyzwoite i zachowuje dobry stosunek jakości do ceny. W brzmieniu dominuje bas i jest go tak dużo, że można się zastanawiać, skąd się to wydobywa. Niskie tony są pełne, dynamiczne, ale kosztem pozostałych dźwięków, które są lekko przytłumione. To zdecydowanie jest sprzęt dla miłośników muzyki rozrywkowej. Pomimo małych wymiarów czas pracy jest typowy dla tego typu konstrukcji. To 4 godziny odtwarzania muzyki, a etui ładujące ładowane przez USB-C pozwala na 5 pełnych cykli ładowania. Canyon OnGo 4 Mini TWS kosztują zaledwie 79 zł. Canyon OnRiff 4 w miętowym kolorze to bardzo efektownie wyglądające słuchawki nauszne. Mają miękki pałąk i skórzane etui, które robią pozytywne wrażenie. Konstrukcja jest lekka i zwarta, nic tu nie trzeszczy, a słuchawki zyskują przy bliższym poznaniu. Jest tu jedna wada, nauszniki nie są obracane. Szkoda, bo to pozwalałoby na lepsze dopasowanie do kształtu głowy. Pałąk jest elastyczny, mocno się rozciąga i całość dobrze trzyma się głowy w trakcie użytkowania. Muzycznie charakterystyka słuchawek jest podobna jak w przypadku pozostałych modeli. Dużo dynamicznego, pełnego basu, nieco mniej pozostałych dźwięków, które stoją delikatnie krok z tyłu. Do tego wysoka głośność i mamy idealny przepis na słuchawki dla miłośników rytmicznej muzyki rozrywkowej. Poza połączeniem Bluetooth możemy skorzystać z połączenia kablowego, a kabel jack 3,5 mm znajdziemy w zestawie obok przewodu USB-C. Czas pracy to aż 50 godzin, więc można z nich swobodnie korzystać nawet przez kilka dni. Ładowanie do pełna trwa około 2 godzin, a cena słuchawek to 129 zł.
Słuchawki Canyon zrywają ze stereotypem budżetowego sprzętu niskiej jakości, w którym cena z góry skazuje nas w najlepszym przypadku na przeciętność. To idealny przykład tego, że nawet w przystępnej cenie możemy spodziewać się dobrej jakości produktu, zarówno pod względem wykonania, dźwięku, jak i czasu pracy.